Jestem na żywo? Robię to pierwszy raz w życiu. Pierwszy raz. I nie wiem, czy jestem, czy mnie nie ma. E, proszę o jakąś informację. Jestem na żywo. O właśnie, to bardzo dobrze. E, ale jeszcze mamy trzy minuty, to, e, to jeszcze trochę poczekajmy. Za chwilę będę czytał bajkę o Biedroneczce Klarze, a wszystko po to, żeby zebrać pieniążki na uratowanie małej Hani, która jest chora na S M A i potrzebny jest bardzo, bardzo drogi lek, bardzo droga terapia, którą można zrobić tylko w Stanach Zjednoczonych. No ale jeszcze troszeczkę poczekajmy. O, już widzę, że do mnie napisała Kasia Miecznikowska. <laughs> Pozdrawiam Cię, Kasiu, serdecznie. Ja to robię pierwszy raz i, i mam nadzieję, że jakoś mi się uda. Jeszcze tutaj mam z boku laptop i o, pani Maria Rudnicka, która mnie do tego zaprosiła. Bardzo proszę, żeby mnie tu informowała, co ja mam dalej robić, bo ja, bo ja tak naprawdę pierwszy raz coś takiego robię, żeby transmisję na żywo prezentować na Facebooku. Andrzej Marek Grabowski, ja też pozdrawiam bardzo serdecznie panie Marku, a nie panie Andrzeju. O, i Monika Molik ogląda. To proszę, pani Marysiu, proszę mi dać start, kiedy mam zacząć czytać bajkę.
I jakoś nam się wszystko uda. O, jest godzina dwunasta, czyli w samo południe, tak jak się umawialiśmy. Ja bardzo przepraszam, że wczoraj nie, nie udało mi się dotrzeć przed kamerę, ale miałem no, problemy różne i musiałem najpierw wybrnąć z tamtych problemów. Ale dzisiaj jestem i mam nadzieję, że czytanie bajeczki się uda. Pani Marysiu, proszę mi powiedzieć start. Albo może jeszcze nie. Dzień dobry, panie Rafale. <laughs> Ja nie mam Instagrama, czy Instagramu, Instagrama. I, i, i nie jestem przyzwyczajony do takich rozmów. Wyobrażam sobie, że na Instagramie to szaleństwo, takie rozmowy się przeprowadza ciągle. A ja, a ja nie mam i, i chyba nie chcę mieć nawet. Dobrze, to, to zaczynamy. Mam przeczytać bajeczkę, którą dostałem od pani Marii Rudnickiej, jednej z organizatorek kampanii na rzecz małej Hani, która jest w dramatycznej sytuacji. Ta choroba S M A jest bardzo, bardzo groźna, właściwie śmiertelna. I żeby uratować małą Hanię, zbieramy pieniądze w różny sposób. Tym sposobem na przykład dzisiaj jest czytanie bajek przez takich ludzi jak ja. No tak na przykład. No to przeczytam. Mhm. Biedroneczka Klara. Pierwsze urodziny, jakie Klara zapamiętała, to te, podczas których na jej grzbiecie pojawiła się trzecia malutka kropeczka. Co roku na twoich skrzydełkach będzie przybywała jedna kropka, Klaro. Pewnego dnia będzie ich osiemnaście. Wtedy staniesz się dorosłą biedronką, założysz swoją rodzinę, będziesz miała dzieci. Wyjaśniła córeczce mama. Biedroneczka z radością pokiwała głową na znak zrozumienia. Odtąd w każde urodziny z dumą oglądała nową kropkę, która dodawała jej sił i przybliżała ją coraz bardziej ku upragnionej dorosłości. Aż do dnia, kiedy zauważyła, że jedna z kropek gdzieś zniknęła, a po niej następna i następna.
Zamiast nich na skrzydełkach pojawiły się białe plamy, które zaczęły pochłaniać również cały piękny czerwony kolor jej skrzydełek. Co teraz będzie? Zastanawiała się przestraszona Klara. Przecież nawet nie uzbierałam osiemnastu, a już niedługo znikną zupełnie, a ja stanę się biała i przeźroczysta. Piła dużo soku z buraków, czerwonych malin, truskawek, które przygotowywała jej mama. Ale sok zabarwiał skrzydełka biedroneczki na bardzo krótko, a potem zmywał się wraz z wodą podczas kąpieli. Rodzice Klary udali się po poradę do starego, mądrego chrząszcza, który niejedno już w życiu widział i wiele wiedział. Chrząszcz wysłuchał ich uważnie, a potem rzekł: Musicie znaleźć drugą taką samą biedroneczkę, podobną do waszej córki jak dwie krople wody. Tylko ona może oddać część swoich kropek i uchronić Klarę przed zniknięciem. Rodzice rozpoczęli usilne poszukiwania. W tym czasie biedroneczka Klara opadała z sił, ale się nie poddawała. Wierzyła usilnie, że kiedyś wyzdrowieje, będzie mogła dorosnąć, założyć własną rodzinę i mieć gromadkę małych biedronek. Wszyscy przyjaciele pomagali jej jak mogli. Pytali i szukali identycznej biedronki. Do jej domu ciągle zgłaszały się biedronki chętne do pomocy. Jednak żadna z nich nie była taka sama jak Klara. Aż pewnej nocy, w czasie burzy, do domku biedronek ktoś zapukał. Wpuśćcie mnie! Poprosił cichutki głosik zza drzwi. Rodzice otworzyli, bo nie umieli odmówić pomocy nikomu. Przygarnęli zagubioną, zziębniętą i całkiem przemoczoną istotkę. Dali jej ciepłe, suche ręczniki i wskazali miejsce do spania. A potem zasnęli, bo byli już bardzo zmęczeni swoimi troskami. Tymczasem nowo przybyła wysuszyła się, ogrzała i zaczęła ciekawie rozglądać się wokół. Nagle na ścianie w pokoju zobaczyła zdjęcie biedronki łudząco podobnej do, do siebie. Zupełnie jak lustrzane odbicie.
Zgubiłem. Jest. Z ust gościa wydobył się okrzyk zdumienia. Wyrwani z głębokiego snu rodzice Biedronki wbiegli do pokoju i sami również krzyknęli. Tak byli zdziwieni tym, co zobaczyli. Przed nimi stała Biedronka identyczna jak ich córka. Zaprowadzili gościa do pokoju Klary, gorąco prosząc o pomoc. Biedronka z radością oddała część swoich kropek. Potrząsnęła tylko leciutko skrzydełkami i kropki same odnalazły właściwe miejsca na skrzydełkach Klary. Po chwili skrzydełka Klary zaczęły się czerwienić. Biedroneczka nabierała sił, bladość zniknęła z jej policzków. Wyfrunęła z łóżka i tańczyła radośnie, skacząc po całym domu. Odtąd co roku Klarze przybywała na skrzydełkach nowa, czarna kropka. W końcu uzbierało się ich na pewno więcej niż tylko osiemnaście. Dziękuję. I teraz y, chyba powinienem odpowiadać na jakieś pytania, ale nie ma żadnych pytań, tylko serduszka. <laughs> Bardzo dziękuję. Zachęcam do wpłat, do zbiórki, która jest ogłoszona. Może uda się uratować małą Hanię. Już wiele takich dzieci udało się uratować. Dostaję listy od tych rodziców, którzy szczęśliwi albo po prostu już zawieźli swoje dzieciątko do Stanów Zjednoczonych, do szpitala, że udało się zebrać pełną kwotę, albo od rodziców, którzy przywieźli właśnie dziecko, które zostało uratowane. Kto jest autorem tej mądrej bajeczki? Ha, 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 żebym to ja wiedział. No, po, może potem napiszę, panie Andrzeju, bo teraz musiałbym odejść od kamery, od telefonu, a nie, nie wiem, kto napisał. Dostałem po prostu taką bajkę. Co jeszcze?
Ale bajeczka bardzo piękna i bardzo mądra i z pięknym przesłaniem. Na takiej, na takiej stronie się pomaga, albo na mojej stronie, na moim fanpage'u na pewno znajdzie Pan taki odnośnik, link do tego, żeby wpłacić pieniążki, albo organizatorzy zaraz wrzucą link do tej zbiórki. Się pomaga, chyba ukośnik Hania. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś pytania do mnie. O, jest. Zosia Celebucka, poezyjka, moja serdeczna przyjaciółka, już wrzuciła link. O właśnie. Tak dokładnie jak mówiłem. w w w kropka siepomaga kropka p l ukośnik Hania. Tam można wpłacać pieniądze. Zachęcam bardzo serdecznie. Dziękuję Pani Agnieszko. Pani Agnieszka napisała, że jak sobie na mnie patrzy, to wszystkie role moje stają Pani Agnieszce przed oczami. <laughs> Bardzo się cieszę. Do widzenia, Panie Andrzeju, Marku. Dziękuję bardzo. Asynchron był, aha. Dziękuję, pozdrowię moją kochaną małżonkę. Dziękuję Pani Agnieszko. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. No to kończymy transmisję. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję za wysłuchanie mnie i do zobaczenia.